Mieć na coś essa. Chłopie, to jest cringe.
Vox. Vox. Co oznacza słowo cringe?
Coś, co jest takie beznadziejne, nie, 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 nieładne. No.
Co oznacza słowo cringe?
O, właśnie nie znam.
Co oznacza słowo cringe? A pan kojarzy? Co oznacza słowo cringe?
No takie, o mój Boże, jak to wyjaśnić? Tak niezręczne?
Co oznacza słowo cringe?
Mm, jak coś jest strasznie żałosne i tak, tak że aż cię skręca i jest strasznie nieprzyjemne uczucie.
Co oznacza słowo cringe?
Nie wiem.
A jak pani myśli, co może oznaczać? Jakąś reakcję wesołą, smutną?
To raczej smutno.
No cringe, czyli że coś jest żałosne.
Co oznacza słowo cringe?
Cringe?
Mhm.
Ja, ja interpretuję jako zwarcie, jak w boksie. To jest clinch, to jest zwarcie.
Zwarcie.
Tak, w boksie.
Co oznacza słowo cringe?
Mm, nie wiem.
Boże, jak to wytłumaczyć? No cringe to jest taki... No cringe, no ja wiem, co to znaczy. No powiedz, co to znaczy cringe, no.
No cringe to jest coś dziwnego, taki, taki dziwny, dziwaczny.
Taki po prostu, taki dziwny w złym znaczeniu, nie?
Cringe oznacza coś takiego denerwującego, naprawdę takiego, że prawie, że każdy taki zna dla po prostu, dla tej osoby jest po prostu głupotą. I to było takie, to jest cringe, chłopie, to jest cringe.
Uwaga, e, umiecie wytłumaczyć, co oznacza cringe?
Coś żenującego.
A co oznacza słowo creepy?
Nie wiem.
A co może oznaczać pana zdaniem? To jakie może być? Wesołe, smutne, przerażające?
No wiem, przerażające bym tak powiedział.
A słowo creepy?
Ja to nie znam tego. Ja lubię bambusy i lubię miodek.
Dobra. Dobra, a przybijemy piątkę? Ej, nie wiem.
Creepy dokładnie to jest człowiek niepełnosprawny, człowiek...
Na co moglibyśmy tak powiedzieć? Na jaką sytuację?
Wesoło dla mnie.
To kolejne, creepy, co oznacza?
Mm, coś takiego strasznego, ale takiego, taki skręcający sposób. Taki, no nie wiem, jak to wyjaśnić.
Creepy. Mi się kojarzy mi się z taką, e, po prostu z taką tematyką creepypasty. I jedno jest pewne, że creepy to jest z angielskiego, no, straszne. A creepypasta? <laughs> Straszny makaron.
A słowo creepy?
Jest straszne, takie, no takie przerażające.
A słowo boomer?
Boomer nie wiem, co to jest.
Słowo boomer?
Oj Boże, nie wiem.
No taki, sta- znaczy tak na, na rodziców się czasem mówi.
Moim zdaniem ktoś starszy, kto za bardzo odbiera różne rzeczy. Zbyt...
Nie zna się może na takich trendach, o.
Tak.
A, no to jest człowiek tam po czter- z tego pokolenia powojennego, po, gdzieś tam po pięćdziesiątce, który ma przestarzałe jakieś tam poglądy na różne tematy.
Boomer. Boomer, no to <laughs> jest to pewne tylko określenie tego, że ktoś jest takim no boomerem, czyli słaby w jakimś takim w pewnym rozumowaniu.
Boomer może to jakiś e, neki człowiek, ale no to, to jest jak, jak pokolenie, ale ja nie boomer może, ale nie wiem.
Boomer to jest jak, jak ktoś jest taki strasznie oldschoolowy, używa takich staromodnych słów.
How do you do, fellow kids?
A kiedy używamy plus jeden? Na co to jest reakcja?
Kiedy się z czymś lub z kimś zgadzamy.
Plus jeden.
Dodatnio, no jak jest dobra jakaś wiadomość.
Mm, plus jeden, jak, jak się do czegoś, e, jak coś follow-upujemy, że ktoś coś mówi i chcemy się z tym zgodzić i powiedzieć plus jeden, że się zgadzamy z tym, co mówi.
Gdy też się zgadzam z tą osobą?
Plus jeden. Coś dodatkowego, coś dobrego.
Jak się zgadzamy z czymś.
E, Co oznacza słowo crush? Mieć na kogoś crusha.
Ochotę.
Osoba, która ci się podoba.
Mm, crush to jest osoba, która się komuś podoba.
Łamie, wypadek samochodowy i tak dalej. Crash, coś się kruszy, łamie.
Crush? Ja crush to ko- kojarzę z, z komputerami, z programami komputerowymi, pirackimi programami komputerowymi. Crush.
A, no to ktoś, kto ci się bardzo podoba, albo jesteś za, za, zakochana, czy podkochujesz się w kimś.
Crush z angielskiego trzaśnięcie, no jakiś no trzask. A jeżeli chodzi o...
Mieć na kogoś crusha?
Mieć na kogoś crusha, jakby mieć jakieś, nie wiem, jakieś wąty o to, o coś?
Ktoś, kto się nam podoba.
A co znaczy slay?
Kiedyś mi to ktoś tłumaczył, bo to było w tych młodzieżowych słowach, ale nie pamiętam. Nie pamiętam.
Slay to mi się kojarzy z czymś fajnym.
Slay? E, o, trudne pytanie. Slay to ja kojarzę jako zespołem Slade z lat siedemdziesiątych.
Moim zdaniem slay, na przykład ktoś wygląda slay, no czyli bardzo dobrze, a na przykład...
A słowo essa?
Essa? Nie wiem.
Essa, czyli że ktoś jest wyluzowany.
A, to było to łatwy, nie? Ten właśnie łatwy, coś takiego, że, że od easy to mi ktoś kiedyś tłumaczył, to chyba od tego pochodzi.
Essa, essa to tak, essa to coś pozytywnego na pewno.
No jakiegoś pecha niby, czy coś na kogoś, nie?
A słowo essa?
Essa. Ostatnio byłem w Szczecinie. Wiem, że stamtąd to słowo się wywodzi. Essa. No, coś takiego banalnego, coś takiego, no. Mieć na coś essa.
Vox. Vox F M.